Cześć wszystkim, z tej strony Tomas, a dzisiaj film z okazji osiemdziesięciu subskrypcji, za co bardzo dziękuję. Ósemka to jest moja ulubiona liczba, dlatego dla mnie to było tak ważne, żeby zrobić film z okazji nie pięćdziesięciu, tylko właśnie osiemdziesięciu subskrypcji. Na pewno w ostatnim miesiącu bardzo duży sukces, ponad tysiąc wyśle-, wyświetleń, za co bardzo dziękuję i czas w godzinach pięćdziesiąt godzin, przez kontrowersyjny film oczywiście, o Gładkim, yy, ale to nie jest temat odcinka. Organizuję turniej. Turniej, yy, i macie tutaj dwie opcje. Pierwsza to jest turniej w szachach, druga to jest turniej w World of Tanks Blitz. W komentarzach możecie oddać swój głos, każdy głos się liczy. Yy, no i zwycięzca po prostu dostanie dwadzieścia złotych Paysafe Card. Yy, no, jeżeli wygra albo w szachach, albo w World of Tanks Blitz, mówię w komentarzach, yy, swoją opinię, jaki byście chcieli po prostu, yy, turniej, z jakiej gry. No, zasady jasne, yy, i po prostu kategoria, jaka zostanie, yy, przegłosowana, będzie drugi odcinek, który będzie dokładnie, yy, mówił, wy-, po prostu powiem, jakie będą zasady. Myślę, że taki szybki film. Zostawiajcie w komentarzach swoje głosy i co? Do zobaczenia. Cześć.